W szóstym odcinku magazynu Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego powiemy o nadchodzących zielonych inwestycjach w regionie. Odwiedzimy roztańczony amfiteatr imienia Czesława Niemena w Olsztynie, a także pokażemy najnowszą inwestycję w W O R T Elbląg. Na koniec zapytamy mieszkańców, za co kochają Warmię i Mazury oraz posłuchamy utworów w rytmie reggae. Do warmińsko-mazurskich gmin trafi pół miliona złotych, które przeznaczone zostaną na realizację dwudziestu trzech zadań. To wyniki konkursu Niebiesko-Zielone Granty dla Warmii i Mazur, który wspiera tak zwane zielone inwestycje w regionie.
Chcemy również, żeby miejscowości były zielone, piękne, pełne natury, żeby nasz cały region mógł się tym pochwalić. Stąd taka inicjatywa kilka lat temu, po to, żeby właśnie w miejscowościach zadbać dodatkowo o, o, o tą zieleń.
Uroczyste przekazanie umów beneficjentom konkursu odbyło się w sali sesyjnej Urzędu Marszałkowskiego.
Dotacja pana marszałka trzydzieści tysięcy, wkład własny również trzydzieści tysięcy, czyli pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. To Zielony Gietrzwałd etap drugi, zagospodarowanie terenów zielonych w Sząbruku i w Barwinach.
Dobre Miasto przeznaczy kwotę pięćdziesięciu tysięcy na nowe nasadzenia, na to, żeby w mieście było pięknie zielono, żeby się ludzie mieli czym oddychać.
Na wsparcie w konkursie mogą liczyć zadania związane między innymi z mikro i małą retencją wód opadowych i roztopowych, tworzeniem wspólnych przestrzeni zielonych, a także ochroną siedlisk przyrodniczych, poprawą jakości powietrza i transformacją energetyczną. Tegoroczna edycja Niebiesko-Zielonych Grantów dla Warmii i Mazur jest już szóstą w historii. Międzynarodowe Dni Folkloru Warmia i Mazury dwa tysiące dwadzieścia cztery to prawdziwe święto muzyki i tańca. dwudziesta piąta edycja festiwalu przyciągnęła zespoły taneczne z całego świata. Wśród licznych uczestników nie zabrakło reprezentantów naszego regionu, na czele z zespołem pieśni i tańca Warmia.
Dawno takiego wydarzenia nie było i takich zespołów, jakie przyjechały w tym roku. Mamy zespół z Ukrainy, z Litwy, z Serbii, Senegalu, Kenii.
Przez kilka dni amfiteatr imienia Czesława Niemena w Olsztynie tętnił życiem, muzyką i tańcem. Kolorowe stroje, różnorodne rytmy i bogactwo kultur z różnych krajów stworzyły niepowtarzalną atmosferę.
Widownia jest wspaniała. Ponad tysiąc ludzi, którzy po prostu wiwatują na każdy Nasz taniec, każdy, że tak powiem, występ to cudowne jest.
Olsztyński turniej to jest taki bardzo wakacyjny. Wiele atrakcji, naprawdę nie, ma, nie można się tu nudzić. No, atmosfera jest wspaniała, jak, myślę, że jak co roku.
Wydarzenie odbyło się pod honorowym patronatem marszałka województwa Marcina Kuchcińskiego. Wysoki poziom szkolenia kierowców to nie tylko lepsza zdawalność egzaminów na prawo jazdy, ale przede wszystkim większe bezpieczeństwo na drogach. Właśnie z tego założenia wychodzi Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Elblągu, który z własnych środków zrealizował dwie ważne inwestycje. Pierwsza z nich, czyli modernizacja placu manewrowego, kosztowała milion czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych, zaś budowa ośrodka doskonalenia technik jazdy wraz z zagospodarowaniem terenu oraz elementami infrastruktury technicznej pochłonęła blisko osiemset dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych.
Cieszę się, że W O R T w Elblągu rozbudowuje swoją bazę, tak? Ten nowy plac manewrowy spowoduje też, że będzie łatwiejszy dostęp do egzaminów, kursanci nie będą tak długo oczekiwali na egzamin, ale też, co najważniejsze, będą przed samym egzaminem mogli, korzystając z tego, z tego placu po godzinie piętnastej, sprawdzić jeszcze swoje umiejętności.
Nowa infrastruktura W O R T w Elblągu pozwoli sprawniej egzaminować kierowców w kategoriach C, C plus E, T oraz B plus E. Nowo wybudowany plac manewrowy spełnia najwyższe standardy egzaminacyjne, które uwzględniają między innymi górkę z czteroprocentowym spadem.
Musieliśmy tak organizować egzaminy, że jednego dnia były egzaminy kategorii motorowej, drugiego ciężarówki, trzeciego ciężarówki z przyczepą.
Na inwestycji skorzystają wszyscy kandydaci na kierowców z regionu oraz okolic. W ubiegłym roku Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Elblągu przeprowadził około dwudziestu pięciu tysięcy egzaminów. Warmia i Mazury to zdaniem wielu najpiękniejszy region w Polsce. Czy rzeczywiście tak jest? Za co mieszkańcy kochają Warmię i Mazury i jakie mają propozycje spędzania czasu w regionie?
Jestem tu urodzona i to jest moja najwspanialsza część Polski.
Zieleń, jeziora, czyste powietrze.
Okej, jakby pani miała właśnie tutaj zostać na wakacje, to jakby jakie miejsce się jako pierwsze tak kojarzy? Gdzie by pani, co by pani poleciła?
Nie wiem. <laughs> Ogólnie Olsztyn jest piękny i okolice, także jeziora to na pewno jest duży atut.
Jeziora przede wszystkim. Giżycko, Mikołajki.
Kocham nawet tą przeszłość historyczną Ostpreußen, bo rozmawiam po niemiecku i czytam, tak? I kocham po prostu jezioro, kocham las, kocham, no kocham wszystko. Olsztyn kocham, ale nie tylko. Lubię i Mazury, Mikołajki, Mrągowo często jeździmy.
Jestem stąd, kocham Warmię i Mazury, to prawda.
A co tak najbardziej pana urzeka właśnie tutaj w regionie?
No, jak ja przywędrowałem tu, to miasto było zielone, jeziora, po prostu woda. No, to, to, to miasto jest takie bez, nieprzesycone przemysłem. I to jest na in plus do życia indywidualnego dla ludzi.
Gierłoż, Święta Lipka, z takich ważniejszych Lidzbark Warmiński, zamek, później okolice, jako Warmii Mazur, Olsztyn, Kopernik w tym, w, w, w Fromborku, tam byliśmy. No jest naprawdę tyle, już nie mówię o naszych jeziorach.
Przede wszystkim yy, no, yy, jeziora, natura, lasy. To, że ja mogę, no nie wiem, dziesięć piętnaście minut w tej chwili autobusem tam gdzieś czy samochodem znaleźć się nad jeziorem, w lesie, często korzystam z tego.
Jak twierdzą mieszkańcy, Warmia i Mazury to niezwykle zróżnicowany region, zarówno pod względem historycznym, jak i przyrodniczym. To wszystko sprawia, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Cztery dni zabawy, dziesiątki artystów z Polski i świata oraz tysiące uczestników. Za nami kolejna, dwudziesta trzecia edycja Ostróda Reggae Festival, która swoim rozmachem ponownie udowodniła, że goszczące festiwal miasto to letnia stolica Warmii i Mazur.
Tych imprez i festiwali, które odbywają się w naszym mieście, również ze wsparciem Urzędu Marszałkowskiego jest naprawdę całkiem sporo. No a takim naszym flagowym produktem Ostródy, organizatorów, ale myślę, że też jednym z flagowych produktów Warmii i Mazur jest właśnie Ostróda Reggae Festival, czyli największe święto jamajskich rytmów w Polsce i w tej części Europy.
Staramy się, znaczy, integrować naszą ostródzką społeczność z festiwalem, ale też społeczność, żeby, żeby miasto też żyło festiwalem. Też staramy się na terenie nie tylko festiwalu, ale w całym mieście robić różne akcje.
Podczas dwudziestej trzeciej edycji Ostróda Reggae Festival wystąpiło pięćdziesiąt zespołów, w tym takie gwiazdy jak Tabu, Gentleman's Dub Club, Mikah Shemaiah and the Dread Tides, The Beatroots oraz wielu, wielu innych.
Dużo energii, bardzo pozytywnej, spod sceny do nas Dopływało, więc dużo ciepła od publiczności.
Tak, dużo ciepła od publiki dzisiaj.
Cieszymy się bardzo z tego, że mogliśmy tutaj wystąpić.
Ostróda Reggae Festival to nie tylko koncerty, ale również prawdziwa moc atrakcji, takich jak warsztaty, pokazy czy zabawy, na których każdy uczestnik znajdzie coś dla siebie.